Norsk Museum Tok. Pociągi są na fali. Jest też taki fajny na YouTubie kanał Po kolei z Kuleckim. O! Chyba będzie ruszał, ale to elektryk. Jakieś wagony takie drewniane. Róże tam w środku w tych wagonach na stolikach. To chyba będzie jechał w jakąś pewnie wynajęcie, ale to wycofuje się stąd na główną linię chyba. Oj, muszę zmniejszyć. Takie fajne koła, takie niepełne, tylko takie ażurowe się mówi. Choć jedno ma tam pełne chyba. Lokomotywa elektryczna tam. Ale ona go pewnie wywiezie może na... O, flaszeczki, czyli bar, bars. O, siedzą kelnerzy, no. Gdzieś jadą na jakąś Tunes Mechaniket Verksted, ta lokomotywa, ale też jakaś stara taka. Zmienia się profil kanału z autobusowego, kurczę. Ale fajny. Ciekawe, nie chcę mi się już wracać, cholera, za nim. Bo on na pewno wyjeżdża na trasę. Będzie jechał głównymi torami, kurczę. Ciekawe, gdzie pojedzie. Nie, nie wracam się już. Może tak być, bo to jest bocznica tak jakby. Ale jak on tam się wpasuje w główne tory? Aha, chyba w ten, co jest tam na nasypie, bo to jest w ogóle zakład naprawy taboru i takiego utrzymania chyba to można by powiedzieć, jak u nas, nie wiem. To się to nazywa Mantena albo Bane Nor. Bane Nor się zajmuje, Bane Service, o dokładnie, o. Bane Service. Bane Nor to jest też firma, która się zajmuje utrzymaniem torów, a Bane Service to utrzymaniem chyba, znaczy pociągów, nie, i tego wszystkiego. Nie torów, tylko infrastruktury, czyli tej elektryki, tego wszystkiego, a ci kładą tory, o te maszyny do... No ale on odjechał i chyba mi się wydaje, że on powinien... Kurczę, może podjadę tu kawałek. Dam pauzę. No, teraz na szczęście przycisnąłem dobry przycisk, bo zazwyczaj jak dam na pauzę, to później chcę coś włączyć, to przyciskam przycisk całkowitego stopu i gasi mi nagranie. No tak, on będzie cofał i pewnie wjedzie w tą drugą nitkę, co jest na nasypie. Co ją tu widać? On jedzie tu dołem.
Tak, na pewno pojedzie do Oslo, bo skoro jest tak nastawiony. O, a obok właśnie tą nitką już jedzie pociąg. Pociąg z włoskiej firmy Andalsto, czy coś takiego, jest taka firma. Oni dostarczali tu te pociągi. A tramwaje, które dostarczyli, to był dość specyficzny produkt, bo... A, to by dużo o tym mówić. No, to co, on będzie pewnie wjeżdżał zaraz na ten tor. To co, ja pojadę i go może złapię w innym momencie. Może tak być, jak mi się uda. Bo ja pojadę w tamtą stronę. Ja pojadę w tamtą stronę. A ten to chyba tu przyjechał. Przed chwilą kręciłem, jego chyba tu nie było. Nie wiem. Chyba podjechał sobie. Tam są jeszcze jakieś stare wagony. Tu są stare ciufacze. Oj, to już spalinówki. Tam są warsztaty, widać hangary. To nie są jedyne w Oslo, bo w Oslo są jeszcze bliżej centrum. Tak, zresztą chyba tutaj właśnie, tutaj parkują pociągi towarowe. Nie tyle co składy, tylko same lokomotywy. Ja często koło nich przejeżdżam, ale od drugiej strony. Nigdy tego nie nagrywałem, może kiedyś nagram. Ciekawe, ciekawe pojazdy mają. Też mają cmentarzysko. Stoi parę złomów, które już nie będą używane. To jakaś, znowu jakaś spółka, firma Northrail. Ale na wagonach już Bane Service. No. A tu też mają różne spółki pod firmy, córki, matki, wujki, ciotki, żeby kręcić kasę. Tylko tak jak wszędzie, to nie jest tylko w Polsce, że tak się robi. Tutaj też tak się robi. A tu właśnie budują nową drogę, będzie fajna ścieżka rowerowa. Jest dużo dalej do mnie, do domu, ale jadę sobie bokiem. Nie jadę wzdłuż tej głównej drogi, nie. No dziwne w ogóle, bo tu pootwierane przez to, że to robią. Można wejść prosto w tory. Tutaj dużego ruchu nie ma. Tu jest ta duża firma Bama. A tutaj magazyn też można do niej wjechać. Kiedyś to było zamknięte. Nie wiem, na jakiej zasadzie to teraz tu działa. A ścieżka rowerowa jest właśnie tu wzdłuż z boku. Ale pieprzę, dobra, dam pauzę. Przód pociągu po wypadku chyba. Od takiego nowoczesnego już, one tu jeżdżą w Oslo. Musiał mieć crasha. O, i tu firma nazywa się Mantena AS i pełno części do pociągów.
Przody, te zderzaki, o. Pewnie po łosiach, po superktosiach i zwierzętach innych. Stare wagony. O, wjechałem na tę bamę całą. Mogłem tam z tyłu za bamą jechać tą ścieżką rowerową, ale pomyślałem, przyjadę tutaj, zobaczę co się tu dzieje. O, tu jakiś... O, tam jest... O, nowy pociąg. O kurde. Na pewno takie z takim dziobem nie jeździły. To jest nowy pociąg do Flytogu, bo ma znak Flytogu, czyli tego pociągu, który jeździ na lotnisko tylko między Drammen a Oslo. Z takim garbem. Coś nowego. Nowy skład. Dlatego tu stoi. A tam dalej pomiędzy nimi widać cmentarzysko tych starych Cargonet, jeszcze taka nazwa też była. O, stare lokomotywy. Kurczę, dobrze tu przyjechałem. O, tam cmentarzysko lepiej widać. A ja zawsze jak rowerem jadę z pracy, to jadę tam właśnie przed tym jasnym, dużym budynkiem przy tej głównej drodze, ale to auta, powiew, o faktycznie jeszcze nawet nie zamontowany zderzak z przodu. No, nowy skład. Złapany! A tu się teraz firma przeprowadziła Hakones Machines. O, wywrotki i takie różne rzeczy. Oni właśnie byli w tym miejscu, gdzie kręciłem ten pociąg, ale ze względu, że tu drogę tam przerabiają, to ich wywalili. Tu bardzo dużo Polaków też pracuje i nie tylko, mają domki. Siedzą sobie tutaj. Choć te domki też słyszałem, że wynajmują normalnie ludzie. Nie tylko z tej firmy. Przynajmniej kiedyś wynajmowali Polacy i Litwini, ale czy dzisiaj to robią? Bo tam brama była taka, ale myślę, że wynajmują to dalej. O, a tu bym tą ścieżką na dole dojechał w koło, w koło. Wszystko nowe wybudowane. A tu już się wracam z powrotem do starej drogi. Dobra, wyłączam. Będzie pociąg, będzie dzisiaj odcinek pociągowy. <laughs>